Jeremy Sochan trenuje z koszykarską reprezentacją Polski, która we Wrocławiu przygotowuje się do turnieju mogącego dać im upragnione miejsce na Igrzyskach Olimpijskich w Paryżu. Żeby się tam dostać, biało-czerwoni muszą wygrać turniej w Hiszpanii, ale najpierw rozegrają mecze sparingowe, które pokażą, w jakiej są formie.
Jeremy Sochan to jedno z najgorętszych nazwisk polskiego sportu. Koszykarz na co dzień gra w amerykańskiej lidze N B A w zespole San Antonio Spurs. Jego matka jest Polką, a zawodnik ma polskie i amerykańskie obywatelstwo. Biało-czerwoną koszulkę założył po trzyletniej przerwie.
Tęsknię za to, a, wiesz, pamiętam, jak byłem młody i grałem, a, trzy lata temu też, a wiesz, to dawno, czuję się, jak to by było, wiesz, pięć lat temu czy coś. Bardzo fajnie jest, że, że, że już jestem tu, a, energia jest bardzo dobra, a, i wiesz, wszyscy trenują bardzo ciężko i, i no, dobrze jest.
Koszykarz zdradził, że po przyjeździe do Polski najpierw je babciny rosół i pierogi. W poniedziałek siedemnastego czerwca dołączył do trenującej we Wrocławiu kadry, przed którą turniej kwalifikacyjny do paryskich igrzysk. W Walencji w grupie zmierzą się najpierw z Bahamami, a później z Finlandią.
Na takich turniejach nie ma łatwych meczów. E, Każdy przeciwnik będzie bardzo wymagający i, i każdy mecz tak na dobrą sprawę będzie trudny. E, Bahamy mają w swoim składzie zawodników z N B A, e, bardzo doświadczeni zawodnicy, którzy, którzy sami potrafią wygrywać mecze. Tak samo Finlandia, zespół, który przegraliśmy ostatnio kilka razy z nimi. E, Na ostatnim Eurobaskecie chyba dosyć mocno, więc mamy to, tak, mamy to w pamięci. E, Na pewno się dobrze przygotujemy do obu tych meczów. No i zobaczymy, co dalej. E, Będziemy starali się iść mecz po meczu, żeby, żeby też, nie wiem, nie budować niepotrzebnych emocji.
Będziemy grać bardzo, bardzo e, ciężko i, i, i wiesz, wiesz, będzie trudno. Są bardzo dobry, dobry zespół Hiszpania, Bahamas, też mają, wiesz, N B A e, zawodniki, e, zawodniców, ale my, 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 my tam nie, lecimy do, do Walencji, żeby to wszystko wygrać i, i, i po prostu, wiesz, dostać się do Paryża.
Na Igrzyska Olimpijskie w Paryżu awansuje tylko zwycięzca turnieju w Hiszpanii. Polacy nie są faworytem, ale to im nie przeszkadza.
My lubimy takie, takie wyzwania, dlatego tak ciężko pracujemy, żeby, żeby zaskoczyć kolejny raz.
Przed turniejem w Walencji polscy koszykarze rozegrają mecze sparingowe między innymi z Grecją, Chorwacją i Brazylią.
Mamy cel, pracujemy, żeby być e, mocni i żeby grać e, dobrą zespołową koszykówkę.
Turniej w Walencji rozpoczyna się drugiego lipca. Polacy trzeciego lipca zagrają z Bahamami, a dzień później z Finlandią. Upragniony awans da im jedynie wygrana w całym turnieju. Echo dwadzieścia cztery, Oliwia Stasiak.